Telefon komórkowy.
Z tamtych czasów jedna taka rzecz, którą trzeba zauważyć, pozostała, to jest to wykręć numer. To się tak nie wzięło <laughs> znikąd. Tak do dzisiaj spotykam się z tym, że wybierz numer, ale starsze pokolenia używają nagminnie, no nawet młodsi spotkałem się z tym, że wykręć. No jakby tak zapytać, to jest podobne jak z tym zapal światło.
Wykręcasz numer i dzwonisz do kogoś.
Losuje się i, i na który się wylosuje, na, do tego dzwoni to.
Bo to samo wykręca numer.
Było tak czasami, że były numery na spółkę. I to niekoniecznie z sąsiadem obok, tylko się dogadywało z kimś, że się wykupowało numer. Ja tak miałem z sąsiadami z tego samego bloku, jakimiś takimi dziwnymi. I czasami w ogóle było tak, że te numery jakoś tak się nachodziły, to było jakieś takie dziwne. Do dziś nie jestem pewien, czy to naprawdę inna osoba, ale chyba to inna osoba.
Jak się z kimś rozmawiało, to w tle było słychać inną osobę, inną rozmowę. Tam gdzieś dalej, dalej, dalej po prostu przebijało na tą, na tą linię, na której my sami siedzieliśmy.
<laughs> Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Można dzwonić do sąsiada.
Bardzo długo się wybierało numery, a numery takie najdłuższe, które były uciążliwe dla nas, było na przykład na pogotowie albo na policję.
Ja współczuję ludziom, którym się po prostu paliło mieszkanie, drżały im ręce i musieli wykręcić dziewięć dziewięć osiem, dziewięć, wraca, dziewięć, wraca, osiem i pomyłka na siódemkę, nie, jeszcze raz.
Takie numery alarmowe typu dziewięć dziewięć siedem teoretycznie powinny być jeden jeden dwa, jak w Stanach. To jest logiczne, że jak najszybciej, jak najmniejszy obrót tarczy. A w Polsce odwrotnie wszystko oczywiście. Więc jak tam coś się działo, jakieś morderstwo czy jakiś, jakiś zawał i ktoś chciał dziewięć dziewięć siedem wykręcić, to nieraz to było niewykonalne.
I ta era budek, tych takich budek telefonicznych, gdzie właśnie były wykręcane, potem już wybierane te numery, dzwoniło się na kartę albo na, wrzucało się monety i jak ktoś za długo gadał, to już w kolejce była taka, już tam stała kolejka ludzi, którzy też chcieli zadzwonić i człowiek czuł taką presję, nie mógł się tak wygadać tej rodzinie, jak się umawiał na tą rozmowę, że te rozmowy też rujnowały, bo to było bardzo drogie, szczególnie te, te właśnie tak zwane międzymiastowe.
I w ogóle hakować można było na tysiące sposobów. Te budki telefoniczne, pięć groszy i to działało w ogóle. Cudawianki. Kartę telefoniczną oklejać można było taśmą magnetofonową. To, co się już nie dało jej rozsupłać i słuchać dalej muzyki. Całe życie na patencie było.